Jesteśmy w miejscu, gdzie nadwiślańska panorama jest uważana za jeden z 7 cudów Polski. W Toruniu, w mieszkaniu Ani, mamy dwóch wspaniałych dzieci. Mamy od 14 lat starszego chłopca i pięcioletniej Oli.
Ola choruje na genetyczną chorobę, jest to zespół Retta. Do pewnego momentu, czyli do drugiego roku życia, jak obserwuję filmiki z tamtego okresu, nikt by z Państwa nie powiedział, że moja Ola może być dotknięta takim schorzeniem. Wykonaliśmy badania genetyczne, na własny koszt oczywiście, żeby przyspieszyć diagnozę, żeby przyspieszyć ewentualne leczenie, znalezienie przyczyny, znalezienie źródła pomocy.
Kiedyś usłyszałam od takiej rodziny, że życzę każdemu, żeby doświadczył życia z dzieckiem, które jest w pełni zdrowe. Jak wyglądało wasze życie do momentu diagnozy?
No to jest bardzo świeża sytuacja, bo jeszcze wczoraj oglądaliśmy filmiki z czasu, kiedy Ola była małym dzieckiem, kiedy zaczynała chodzić, kiedy naśladowała, kiedy pokazywała paluszkiem, kiedy no, życie wtedy było proste, przyjemne, lekkie.
Czy to macierzyństwo, które macie teraz, różni się od tego wcześniejszego?
Oj, zdecydowanie tak. Dlatego, że po prostu tak naprawdę nasza rodzina żyje na krawędzi, na krawędzi emocjonalnej zwłaszcza. Tak naprawdę po regresie bardzo ciężko pracujemy z Olą. Cały czas codzienna praca, zarówno nasza w domu, jak i praca specjalistów przyniosły nam takie efekty, że wiele funkcji, które Ola utraciła, powróciły, tak? I to jest nasza motywacja, to jest nasz cel na dalsze lata, ale żeby to miało taki konstans i żeby to po prostu te nasze marzenia i pragnienia się dopełnimy, musimy wesprzeć Olę nie tylko terapią, ale również farmakologicznie.
Powiedz mi, Aniu, czy skąd dowiedzieliście się o tym, że istnieje lek, który pozwoli Oli niektóre funkcje wspomóc? Czy powiedział Wam o tym lekarz?
Słyszymy diagnozę i żaden z lekarzy po prostu nie potrafi nam znaleźć rozwiązania, kiedy stoimy w takim miejscu, że musimy czekać na najgorsze, musimy czekać na ciągłe regresy, które spowodują to, że Ola przestanie chodzić, przestanie próbować, przestanie nas poznawać. A my to odpracowaliśmy ciężką pracą, żmudną, codzienną pracą. My to mamy. Mimo wszystkich swoich trudności, pomimo naszej tutaj słabości różnych.
I ogromnemu wyzwaniu, jakim jest zebranie potrzebnej kwoty. Powiedz mi, Aniu, właśnie gdy dowiedziałaś się o leku, że taki lek istnieje, że pomógł już wielu dzieciom z tą chorobą, na razie w Stanach Zjednoczonych i gdzieś pojedynczo w innych krajach, powiedz mi, jakie emocje Ci towarzyszyły?
Tak. To jest właśnie kumulacja skrajnych emocji, bym powiedziała w ten sposób, bo balansujemy na granicy naprawdę cienkiej i mamy tak naprawdę, ja mam tak naprawdę dwa rozwiązania.
Mhm, mhm, mhm,
Albo za wszelką cenę walczymy, a do tej pory tak robiliśmy.
mhm,
Za wszelką cenę dążymy do tego, żeby Ola miała ten komfort, żeby wkroczyć w dorosłe życie jako osoba przystosowana do życia.
mhm, mhm, mhm,
Albo druga opcja, trzeciej już nie będzie. Albo możemy się poddać i czekać na to, co nieuniknione.
mhm,
Więc albo, albo, środka nie ma, tu jest albo czarne, albo białe rozwiązanie.
mhm, mhm. Jak daleko jest w stanie posunąć się rodzic, który walczy o zdrowie i życie dziecka?
Ja dbam o prywatność, dbam o prywatność własnego domostwa, o prywatność własnych dzieci, o prywatność męża.
Mhm. Mhm.
Lubimy mieć komfort we własnym domu, nie uzewnętrzniając się.
Mhm.
W tej sytuacji jest to niemożliwe, dlatego że musimy pokazać swoje życie. Musimy pokazać swoje życie. Do tej pory było przedstawiane, że jest to życie proste, łatwe. Nikt nie zaglądał w nasze życie tutaj do naszego domu, bo nie wpuszczaliśmy nikogo, tak?
Mhm.
Bo czuliśmy się w nim dobrze, naszą czwórką czuliśmy się w naszym domu dobrze, pomimo trudnych zachowań Oli, bo takie się pojawiają.
Mhm. Mhm.
I stworzyliśmy sobie taką bezpieczną przystań, gdzie każdy może się czuć swobodnie i może robić co chce, nawet jeżeli te zachowania są nieadekwatne z sytuacją, bo Ola ma dużo takich zachowań, jest to związane z układem nerwowym, który jej nie słucha często.
Mhm. Czuliście się po prostu jak w domu, tak jak każdy powinien się w tym domu czuć, prawda?
Dokładnie. Dokładnie. Rzeczywistość nie jest tak kolorowa, jakbym chciała, żeby była, żeby po prostu ukryć to, co chcę ukryć.
Żeby była, żeby była. Mhm.
Nie mogę tego zrobić, tak?
Mhm.
Ola jest dzieckiem i ma swoje ograniczenia, ale też ma swoje mocne strony, swoje zalety, swoje...
Mhm. Mhm.
No jak każde dziecko, jak każde dziecko.
Oczywiście. Mhm.
Wolałabym pokazać właściwy obraz Oli, tak? Taki obraz,
Mhm.
jakim widzi matka tak naprawdę.
No jak patrzą na Olę czy na inne dziecko, które po prostu jest inne.
Tak, no.
No bo jest inne, tak?
No.
Pod każdym kątem jest inne.
Wiesz, ja myślę, że <laughs> nie pod każdym kątem i myślę, że coraz bardziej ludzie chyba rozumieją, że ta rzeczywistość pokazana gdzieś na Facebookach, w internecie, że ona pokazuje tylko fragment naszej rzeczywistości. Przeważnie jest tak, że pokazujemy to, co chcemy pokazać. Chcemy pokazywać swoje dobre strony.
No właśnie, tak. Na pewno jesteśmy wystawiani na ocenianie, bo to jest taka sytuacja, gdzie udostępniamy swoją prywatność.
Mhm. Mhm.
Więc jeżeli udostępniamy tą prywatność, to musimy się liczyć z tym, że no, mogą nastąpić takie sytuacje.
Mhm.
Chociaż wolałabym tego uniknąć, bo wiadomo, że
Mhm. Dla nikogo nie jest to komfortowa sytuacja i myślę, że wiele osób to rozumie.
dokładnie.
Natomiast taka zbiórka też odbija się właśnie na całej rodzinie, na tym, że idziemy, nie wiem, spotykamy się właśnie ze znajomymi, czy z dziadkami, czy jeszcze z kimś innym i oni to wszystko, co jest napisane w internecie, też bardzo przeżywają. Mhm.
No na pewno doświadczę to nie tylko personalnie rodziny nas jako jednostki tutaj związanej z Olą wprost.
Mhm, mhm. Mhm.
Oddźwięk zbiórki ma szerszą skalę. Jeżeli mam rozmawiać, to z kimś bliskim, z osobą
Mhm.
z rodziny, to wolę unikać tego tematu, bo wystarczająco dużo go doświadczam i chciałabym choć przez chwilę porozmawiać na inny temat, aniżeli ten, który przerabiam non-stop.
Tak. Mhm. Mhm. Non stop, tak.
Tak.
Aniu, a powiedz mi jeszcze, czy łatwiej jest dawać niż przyjmować? Jak uważasz?
Oczywiście.
<laughs> Oczywiście, tak.
Oczywiście, że łatwiej jest dawać, łatwiej jest cieszyć się z tego, że komuś się pomoże, że ktoś się cieszy, tak?
Mhm. Mhm.
Że po prostu no ja jestem z tych osób, które dają w większości.
Mhm. Mhm.
Nie umiem przyjmować, do tej pory nie potrafiłam prosić. Wolałam nie przyjmować, a wolałam dawać i sprawiało mi przyjemność to, że ktoś się cieszy, tak?
Mhm.
Że komuś mogłam pomóc. Nie oczekiwałam w zamian za to nic, bo samą nagrodą było dla mnie to, że komuś pomogłam, tak?
Mm. Że komuś dobrze, jeżeli rodzic zwróci też uwagę jakieś granice dziecka. Ja pamiętam, gdy o mojej córce ukazał się artykuł i zdjęcie na pierwszej stronie jednej z gazet, które dla mnie było tak drastyczne, że ja przez długi czas byłam załamana. Znajoma, która również prowadziła taką zbiórkę, opowiadała mi niedawno, że żeby jej córka płakała na zdjęciach, nie wiedziała, jak ją do tego zmusić, więc zabierała jej po prostu zabawki i wtedy fotografowała. Takie historie też się niestety zdarzają. I teraz pytanie, Co będzie potem, co po zbiórce? Pewne rzeczy, pewne informacje w internecie nigdy nie giną. Czy myślisz, że rodzic jest w stanie uchronić się przed takimi sytuacjami?
Powiem tak, to jest bardzo ciężki temat i bardzo ciężko mi ująć to w jakąś odpowiedź, dlatego że tak naprawdę granice ustalamy wtedy, kiedy coś jest rzeczywistością, tak? Kiedy znamy przebieg, to możemy powiedzieć stop i tutaj już staję, tak? I dalej nie idę. Natomiast zaczynając zbiórkę, my nie mamy hamulców na razie. Dlatego nie możemy stawiać na razie granic, tak? Gdyby chodziło o życie, wiadomo, że każdy rodzic zrobi wszystko, tak? I pomimo wszystko, jeżeli chodzi o życie dziecka, jeżeli chodzi o zdrowie, o przyszłość dziecka, to naprawdę rodzic nie ma granic.
I nie ma hamulców.
Nie ma hamulców, bo wiemy, że nawet jeżeli...
Stąd te czarno-białe zdjęcia w internecie, czarno-białe zdjęcia, czy zdjęcia zapłakanych dzieci, zdjęcia, na których widać chorobę dziecka bardzo dosadnie.
Ale to też jest rzeczywistość.
To jest też rzeczywistość, natomiast właśnie pytanie, gdzie tutaj te granice dziecka. Pamiętam o jednej rzeczy, którą robiłam, której się nauczyłam podczas zbiórki i uważam, że to był też dobry sposób. Każdy artykuł, który miał się ukazać mojej córce, ja go prosiłam o autoryzację. Zanim został udostępniony, czytałam go i prosiłam ewentualnie o wprowadzenie jakichś zmian, bo niektóre rzeczy były opisane w taki sposób, że sama nie byłam w stanie ich przeczytać, były zbyt trudne. Natomiast nie uchroniło mnie to przed tym, że ten sam artykuł szedł gdzieś do redakcji wyżej i ukazywał się w innej formie, w takiej, która była nie do przyjęcia, więc rodzic na niektóre rzeczy ma wpływ, ale niestety nie na wszystko.
Jak do tej pory też jestem, autoryzuję teksty, często jestem nawet autorem tych tekstów, więc przedstawiam rzeczywistość. Przedstawiam rzeczywistość, też nie dopuszczam do kreowania rzeczywistości przez osoby trzecie. Jak mi się to uda dalej, nie wiem. Natomiast na chwilę obecną chciałabym pokazać Olę taką, jaka jest. Chciałabym pokazać Olę z tymi wszystkimi problemami, które ma. Nie oceniam innych rodziców. Prawda jest taka, że w przypadku chorób neurodegeneracyjnych, gdzie wiemy, że po prostu one będą postępować, to finał taki może być, tak? Więc te czarno-białe zdjęcia nie do końca Są złe, bo one się tak kończą. Czarno-białe zdjęcie jest finalizacją tego.
Mhm.
No tak to się właśnie zaczyna i tak to się kończy.
Mhm. Mhm.
Ja bym chciała zatrzymać się na tym, co mam i poczekać do tego momentu, kiedy bezpiecznie podając Oli ten lek, poczekać do tego momentu, gdzie po prostu nastąpi odwrócenie losu tak naprawdę, tak?
Mhm. Tak. Mhm. Mhm. Mhm.
Odwrócenie losu, bo no, ścigamy się z czasem tak naprawdę, ścigamy się z czasem, ścigamy się, no czasami to się czuję jak w filmie Oszukać Przeznaczenie, więc no.
Ola na to zasługuje. Tak, tak. Mhm. Trudno jest ochronić dziecko w takiej sytuacji. Myślę, że ja zawsze kieruję się tym, co moje dziecko by na takie zdjęcie, jeżeli by wszystko dobrze rozumiało, co ono by na takie zdjęcie, jak ono by zareagowało, jak ono by się z tym zdjęciem czuło. Dlatego nie oceniając rodziców, ja jednak jestem dość sceptycznie nastawiona do zdjęć czarno-białych i do zdjęć bardzo drastycznych, ale nie oceniam rodziców. Rozpoczyna się zbiórka. I jaka jest wtedy rola rodzica? Kto pomaga?
To znaczy, jestem na początku...
Co rodzic musi potrafić? Jak to wszystko ogarnąć? <laughs>
<laughs> Powiem tak. Pomimo tego, że rodzic nie potrafi, to musi nadal się uczyć takich rzeczy, o których nie ma zielonego pojęcia. Nieraz tego doświadczyłam, bo już i stałam się pedagogiem, fizjoterapeutą i terapeutą SI, i lekarzem, i pielęgniarką, więc rodzic dziecka z niepełnosprawnością naprawdę posiada wielki potencjał w każdej naprawdę dziedzinie życia.
Mhm. Mhm. Zwłaszcza, że motywacją jest dziecko, własne dziecko.
Dokładnie.
Większej motywacji chyba nie można znaleźć.
Dokładnie, więc
Aniu, a jeszcze Ci trochę przerwę, wracając do zbiórki. Powiedz mi, ile razy w życiu występowałaś publicznie przed kamerą, tak jak teraz?
jest to pierwszy raz?
Mhm. Czy gdyby nie choroba Oli, czy doszłoby do tego?
Absolutnie nie. <laughs> Absolutnie nie. To jest kolejna moja motywacja, to jest kolejne moje wyjście ze strefy komfortu.
Mhm. Mhm. Mhm.
To jest kolejne moja tak naprawdę krok.
Mhm.
Uważam, że też z korzyścią dla mnie, bo wiele się nauczę.
Mhm.
Natomiast inicjatywa jest taka, że no chcę mówić o Oli, tak?
Chcesz przede wszystkim Oli pomóc. Co rodzic może zrobić, żeby ta zbiórka ruszyła do przodu? Czy ty masz jakiś plan działania? Czy jak to się u was dzieje?
W tym przypadku planu nigdy nie ma. Plan się po prostu tworzy z dnia na dzień.
I to są po prostu takie emocje, takie wyżyny i doliny emocjonalne, że naprawdę ciężko czasami przetrzymać ten stan, ale na szczęście wśród naprawdę dużej ilości ludzi pojawiają się tacy, którzy kierują do nas, wyciągają do nas pomocną dłoń.
Wyciągają, ale rozumiem, że koordynatorem wszystkiego jesteś ty, mając przede wszystkim opiekując się Olą, mając rodzinę, opiekując się drugim dzieckiem, ty koordynujesz, odpowiadasz na wiadomości, dziękujesz, myślisz nad organizacją, co można zorganizować, koncerty, jakieś eventy, jakieś spotkania, zgłaszasz się do osób, które tego typu zbiórki prowadzą, żeby wspomogły waszą zbiórkę.
Mhm.
Rozumiem, że to wszystko robisz po godzinach, po nocy. Niejednokrotnie tak.
Dokładnie tak. Czy po godzinach? Po godzinach u mnie nie ma wyznaczonych godzin pracy, bo ja tak naprawdę jestem w pracy 24 godziny na dobę, więc robię to w tym czasie, kiedy po prostu mogłabym odpocząć, ja nadal szukam rozwiązań, szukam możliwości rozgłosu, szukam możliwości rozpowszechnienia tego, szukam osób, które mogłyby mi w tym pomóc.
<laughs> Po godzinach. Tak. <laughs> Masz... Pomóc. Sama wiem, że kilkukrotnie ze mną rozmawiałaś też, zastanawiałam się, jak ty na to wszystko znajdujesz czas, jak takich osób jest po prostu mnóstwo. Są różne osoby, które się do nas odzywają w takiej sytuacji. Pamiętam przy naszej zbiórce, że odzywał się na przykład Jasnowidz, który mówił, że za jakieś konkretne pieniądze jest w stanie mi powiedzieć, które rozwiązanie dla mojego dziecka będzie najlepsze. Także rozumiem, że tych wiadomości, które dostajesz, jest bardzo dużo i też trzeba znaleźć czas, żeby na nie odpowiedzieć, bo jeżeli nie odpowiesz, to też będziesz postrzegana jako kto? Osoba niewdzięczna, nie chcąca tej pomocy.
Niewdzięczna? Nawet jeżeli byśmy wszystko wysprzedali, to te pieniądze i tak po prostu w takiej kwocie, jakiej potrzebujemy, się nie znajdą.
No, rozumiem. Zresztą wyprzedać wszystko i nie mieć gdzie mieszkać, to też nie jest chyba najlepsze rozwiązanie dla dziecka.
No też no. A to jest nasze marzenie, że po prostu jak przejdziemy przez tą całą ciężką drogę, bo to jest naprawdę żmudna droga, kamienista, wyboista, po prostu usłana różnymi sukcesami, porażkami i bardzo, bardzo emocjonalna. Że spotka nas ta nagroda, że zaczniemy widzieć tą stabilizację, że po prostu ta terapia genowa wejdzie szybciej w życie niż nam się wydaje.
Aniu, powiedz mi, czego życzysz właśnie Oli i swojej rodzinie?
Zdrowia. Nic innego nie jest ważne.
Nic innego nie jest ważne, a jak już to zdrowie będzie, to czego życzysz sobie?
Ciężko mi powiedzieć, co ja dla siebie chcę, bo ja mam jeden cel, tak? Jeden cel związany z dzieckiem, które wymaga opieki. Ja jestem pominięta tak naprawdę, bo
W tym momencie, tak.
moim sukcesem jest to, żeby pomóc Oli, tak? Jeżeli Ola będzie stabilna, jeżeli Ola będzie zaopiekowana na takiej zasadzie, że no, na pewno chciałabym coś jeszcze robić, tak? To się cały czas nie zapomniało o tym, że poza tym, że jest się mamą dziecka niepełnosprawnego, poza tym, że jest się żoną, poza tym, że mam wiele różnych ról, które realizuję, ja jestem po prostu Anią, tak? Natomiast no, nigdy nie przypuszczałam, że coś takiego może dotknąć moją rodzinę, tak? Moje dzieci zdrowe, biegające, radosne, tak? Cieszące się sobą wspólnie. I nastąpi taki moment, którego nikt nie jest w stanie przewidzieć, ani ja, ani żaden inny człowiek, który posiada rodzinę. W każdej rodzinie może takie coś nastąpić, czy to wypadek, czy to coś, co spowoduje, że ta rodzina przestanie funkcjonować tak jak do tej pory, tak?
To jest zupełnie inne życie.
Dokładnie.
Też mam takie wrażenie.
Tak jakbyśmy odcięli grubą kreską do momentu sytuacji po chorobie.
Życie przed chorobą i życie już po chorobie.
Bo trzeba ruszyć cały świat, całą Polskę. No nie wiem, to jest moje marzenie, tak, żeby...
Aniu, tego Ci właśnie życzę z całego serca i wierzę, że tak się stanie. Bardzo Ci, Aniu, dziękuję za rozmowę. Wiem, że nie była dla Ciebie łatwa i dziękujemy wszystkim słuchaczom.
Dziękuję. <laughs>
No, powiedz mi, co to jest za lek?
Jest to jeden, pierwszy i jedyny lek zarejestrowany w Stanach na chwilę obecną, który stabilizuje dzieci, tak? Nikt nie gwarantuje wyleczenia, bo to jest kolejny etap. To jest kolejny etap, a mianowicie w niedalekiej przyszłości, naprawdę w niedalekiej przyszłości może się wydarzyć cud dla dziewczynek z zespołem Retta. Dziewczynek również w Stanach Zjednoczonych są dwa leki, które mogą okazać się cudem dla dziewczynek z zespołem Retta. Są to leki genetyczne, a więc leki genetyczne to według mnie to jest cud nauki.
Zdecydowanie.
To po prostu są leki. Leki to jest tak naprawdę jeden zastrzyk. Tak, jeden zastrzyk podana w przypadku dziewczynek z zespołem Retta dooponowo albo bezpośrednio do mózgu.
I tak naprawdę no, to jest cud, cud nad cudami dla mnie. Ja sama sobie tego nie potrafię wyobrazić, jak można coś takiego wykonać, ale to się dzieje, tak? My siedzimy na tykającej bombie. Ten syrop pozwoliłby nam dotrwać w stabilizacji, żebyśmy utrzymali chociaż to, co mamy teraz, tak? Bo teraz naprawdę mamy bardzo dużo. Ola jest w kontakcie. Ola jest sprawna fizycznie, nie ma żadnych deformacji kręgosłupa, żadnych po prostu zmian trwałych.
Czyli ogromna nadzieja dla Oli.
Tak, tak, tak.
Ogromna nadzieja.